Siemaneczko, widzę, z tej strony Paweł. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys z moim kolegą, nieproszony gość. Przywitaj się i dajcie lajka, subika. No.
Dzień dobry.
Jaki dzień dobry, zawsze się mówi hej albo elo. Dobra, zaczynamy. <laughs> Przepraszam. Dobra, zagramy sobie byle jakie gry, wszystko. Teraz sobie akurat zagramy w... Jak to się nazywa? A, Bloger. Block Dash Endless chyba. To nie wiem, jak ten gościu A, kolega se żartował tak, se przyłożył rękę i
Jezu.
zrobił. No to on tak jak zwykle musiał zrobić.
Przepraszam. Po prostu zrobiłem bekę.
Co zrobiłeś?
Beka.
Beka.
Bekę sobie robiłem.
Mówi ci, że bekę robił. Nikt go nie rozumie, nawet ja. <laughs> A po co ty jesteś na tej krawędzi?
Bo lubię.
No kurde.
Ja pierdzielę, ile tych Stefanów.
A możesz... Cicho. Jaki noob odpadł już! Nigdy nie widziałem większego nuba.
A bot?
Boty są już lepsze od ciebie. <laughs> A to akurat...
Bot też.
Przepraszam was. Ale po prostu... To przez śmiech. Jego. Możesz się nie śmiać? Gramy. No, kolega się cały czas śmieje. Przepraszam, czy pokazałem włosy. Nie śmiej się.
English or Spanish?
A tak się nie mówi na odcinkach. Napiszcie, czy English or, czy Spanish i lecimy grać.
Ile tu Stefanów?
Tylko się po... <laughs> Dopiero dwóch odpadło. Tylko weź się postaraj.
Czemu?
Dla widzów.
Okej, postaram się.
Bo im powiem, żeby cię nie lubili.
To akurat dla was, widzowie. Postaram się. A jeśli...
Choć raz w życiu No nie! Nienawidzę tych. Nienawidzę tych nubów. W tym wiązku ciebie. Nie no.
Nie mogę się przestać śmiać.
Gramy rankingowe?
No.
Zagramy se rankingowe.
Ja sobie zaraz 180 robię.
Kolega się nie może przestać śmiać, no
Przez tego gałgana jednego.
bo już nigdy nie będziesz na żadnym odcinku.
Au.
No.
No.
Przestaniesz! Przepraszam was widzowie za niego. On chyba już nie będzie na żadnym odcinku. Napiszcie czy...
On mi prawie rozwalił telefon.
Nieprawda!
Tak.
Masz potwierdzić, bo już nie będziesz na żadnym odcinku. On kłamie. On tak się popisuje.
Prawie byś mi rozwalił.
Ta.
Tak, walnąłeś mi w telefon.
Nie walnąłem.
Walnąłeś?
Nie walnąłem.
Co ja mam robić?
<laughs> Każę ci robić ci, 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 ci. Rób ci, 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 ci.
Si.
Ci, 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 rób.
Tu?
No rób ci, ci, ci! Miałeś robić ci, ci, ci. O, wcześniej nie słyszałem. Już przestań! Przestań! Przestań. On jest...
Goblinem.
<laughs> On jest goblinem.
I jokerem.
Ta.
I piłkarzem.
Bardziej go... Ta.
No tak, trenuję piłkę.
No dobra, trenuję piłkę, ale nie jest piłkarzem.
Ale jestem dobry w piłę, bo umiem grać balon.
Coś tam, coś tam, jesteś dobry. O, lawa land.
Lawa.
Myślałem, że dalej to jakieś... O, siema. Zepchnę cię! Ile tych debilów. <laughs> A! A! No i po co?
Spadłeś?
Nie. Żyję. Przepraszam was widzowie za ten krzyk.
Kurde.
<laughs> Nie możesz mnie odepchnąć. Nie możesz mnie odepchnąć. A! Żyję.
A jak?
O! <laughs> Weź nie klikaj tego, błagam. No i po co?
Bo lubię tą emotkę. Bo lubię tą emotkę.
O! Tu. Na serio? Ty nubie.
Sam jesteś nubem.
Ty debilu.
Powiedzcie Pawłowi, żeby tak nie przeklinał przy dziewczynach.
Ale to nie jest przeklinanie. To nie jest przeklinanie, sam tak mówiłeś.
Debil? Nie.
<laughs> Jakie nie?
Nie.
Jakie nie?
Nie.
Tak.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie.
O, zaczyna się. I się zaczyna. Kto wygra? Kto wygra? Ja liczę, czy ja wygram, a on liczy, czy on wygra. O, stoper. Może się tak nie pchać. O, mówiłem, że wygram.
Ej, tak samo co wcześniej. Wygrałeś. On wpadł, a ty też wpadłeś do lawy tej.
No tak. Ale ja wygrałem.
A ty śmieci.
Śmietnik wygrał, czyli ja.
A ty śmieci.
Ale wielki.
Śmietnik? Odwróć to. Dobra. Zaproś. O! Możesz przestać? A i czemu? Przepraszam was, widzowie, za krzyk. Ale o... Przepraszam, co się pojawia na kamerze. Zostawcie łapeczkę, błagam. Do pomocy. Przestań. <laughs> Ała!
Nie udało.
Mogłeś mnie nie uderzyć?
Ja tylko cię dotknąłem.
Ta, dotknąłeś! Ty mi z całej siły...
Blok.
O ty, blok nasz gramy! Przepraszam was, widzowie, ale nawet nie... W ogóle to trzeci raz dopiero co mamy blok dash na... Tu. Na turnieju. No i co zrobiłeś?